Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie.
Aniołku, duszeczko, czego chciałaś, macie obie. To ziarneczko, to ziarneczko. Teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła, napoju, zostawcież nas w pokoju. A kysz! A kysz!
Nie chcecie jadła, napoju, zostawcie nas w spokoju. A kysz! A kysz! Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Dalej wy z najcięższym duchem, coście do tego padołu przykuci zbrodni łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu. Choć zgon lepiankę rozkruszy, choć was anioł śmierci woła, żywot z cielesnej katuszy dotąd wydrzeć się nie zdoła. Jeżeli karę tak srogą ludzie nieco zwolnić mogą i zbawić piekielnej jamy, której jesteście tak blisko, was wzywamy, zaklinamy przez żywioł wasz, przez ognisko.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.